Zobacz, jaką kartę ma na dziś dla Ciebie Wszechświat. Losujemy, a następnie mamy wewnętrzny krytyk, presja. Zauważam, że nie umiem rozpoznać, gdzie jest jeszcze zdrowa ambicja, a gdzie zaczyna się chora presja. Więc teraz pozwalam sobie zobaczyć, gdzie faktycznie jest ta granica, gdzie przekraczam moje granice i gdzie samodzielnie się wykańczam. Odpuszczam to sobie. Doceniam to, co mam. Zauważam, gdzie byłem i dokąd doszedłem. Jestem ze sobą. Jestem dla siebie. Stojąc mocno w moich życiowych butach, pozwalam sobie iść moją drogą i w pełni sobie siebie na niej doświadczać. Naprawdę mi dobrze w zdrowych ambicjach.